Skupienie. Skupienie musi być y, słuchaniem. Słuchaniem kogo? Czego? No, kogoś drugiego pewnie. Może być skupienie na modlitwie. To nie chodzi tylko o to, żeby nic nie mówić. Tylko żeby słuchać. Tak skupionym człowiekiem był święty Józef, myślę, który nic nie mówi w całej Biblii. No może być skupienie w słuchaniu na drugim człowieku. Bardzo ważne słuchanie. Dziękuję. Proszę uprzejmie.